Cześć, to TheMisiekGT, a to pierwszy odcinek Let's Play Battlefield Play4Free. Dzisiaj nie będę omawiał, jak zrobić konto w tej grze, jak ściągnąć tę grę. Dzisiaj będę pokazywał pierwszy gameplay. Dużo jest poradników, wpiszcie poradniki do Battlefield Play4Free i tam będzie poradnik. Tam będzie dużo poradników do właśnie Battlefielda. Ja teraz znajdę sobie serwer, na którym zagram i pokażę wam, jak wygląda ten FPS. Jest to FPS, no nie będę tutaj mówił, że podobny do Battlefielda trójki, ale no nawet nawiązuje kilkoma rzeczami do Battlefielda trójki, ale jest to gra darmowa. Jak to zwykle bywa w grach darmowych, trzeba za, no nie trzeba, można za prawdziwe pieniądze dokupić sobie te takie pieniądze z gry, za które się kupuje bronie na zawsze i tak dalej. O, Karkat. Bardzo lubię tą mapę. No i tak. Coś, dobra. No i wchodzimy do gry. Teraz gra będzie się oczywiście wczytywać i tak dalej, a ja powiem kilka słów o Battlefieldzie. Battlefield to nie jest wymagająca gra, ale na takich komputerach starych, czyli nie wiem, które mają, trudno mi powiedzieć, to powiem może wymagania, które mają 512 MB RAMu i procesor Intel Celeron, nie wiem, 2 GHz, to wiadomo, że nie pójdzie ta gra, ale na procesorach Intel Pentium Dual Core 1.8 chodzi to płynnie, tak jak teraz możecie zauważyć, gram na laptopie i mam Intel Pentium Dual Core 1.8 GHz, RAMu mam 2 giga. No i kartę graficzną mam Nvidia 1 giga, tam nie wiem dokładnego modelu, ale gra wygląda, Boże, co ja mówię, gra wygląda bardzo ładnie. I w ogóle gra jest w 100% grywalna, bardzo fajna. No ja myślę, że z darmowych takich strzelaninek ma najlepszą grafikę. Też będę nagrał z Blackshota, jest to też bardzo fajna gra, bardzo lubię tę grę. Grałem w nią no, trochę czasu, no i też mi się bardzo podoba.
Od razu mówię, że Battlefield Play4Free jest to gra zupełnie darmowa, która o, teraz akurat się wczytała, która no ma takie średnie wymagania, nie pogracie w tą grę, o, to, o Jezu, zabił mnie ktoś. Nie pogracie w tą grę na takich bardzo słabych kompach. Tutaj widzieliście moją skrzynkę, widzieliście moją ścinkę. Tak, ojej, mało FPS-ów tutaj. Ale myślę, że dobra, da się grać. Gram żołnierzem, czyli Assault. Lubię tą klasę, bo nie powiem, że nie. Mogę amunicję wyrzucać, jak komuś braknie i nie przeskoczymy. Dobra, idziemy tutaj. My musimy atakować innych, czyli tam na tym murze tam są. Tutaj nikogo nie ściągnę. Musiał tutaj wejść, ale jak? Dobra, od tyłu. Tutaj trzeba zawsze się rozejrzeć w prawo i w lewo. Czy tu nie ma jakichś przeciwników? Tutaj rozłożyli minę, ale nie wiem, czy to nasi, czy to wrogowi. Ło! Dobra, teraz kucam. Dobra, dość dużo życia mam. Przeładowanie oczywiście muszę kucnąć. Ło, no i zabił mnie, nie wiem skąd. A tutaj się krył cwaniaczek. Dobra, gra nie należy do prostych. Mówię, że jest lekkie nawiązanie do trójki od Nice. A ta gra pod, nie wiem tak dokładnie od jakiego studia jest ta gra. Ale też od chyba studia DICE, jak Battlefield 3. Dobra, tak to się robi. To nie wiem, czy to była wroga mina, czy Claymore. Jaki? Nie wiem, czy to była wroga. Dobra, ja tutaj teraz się nie będę wystawiał. Dobra, wybiegł sobie normalnie git. Bro, o kurde, ale snajper. Chyba heada mi strzelił, a i tak miałem bardzo mało HP. Heada mi strzelił kolo.
Sorki, że czasami są zacięcia, ale wysyłam. O kurde, z RPG, no. Poruszam temat jeden. Dużo jak grałem czasami w Battlefielda Bad Company 2, to pojawiały się wpisy RPG Noob. No jak kogoś ktoś zabił z RPG, to RPG Noob. Dobra, assist killa zaliczyłem. Ile mam? 0 killi, 4 dead. Dobra. Tylko trzeba przebiegnąć do tego budynku. Cholewcia. Zabił mnie koleś. Tutaj widzicie, że mam trzeci poziom jak na razie, ale mam postać, która ma 15, jest to medyk, ale po prostu nie lubię broni medyków. Ja jednak... Jak tam ściągną, to możemy iść. Ja wolę jednak grać assaultem albo mechanikiem. Mechanik, a chciałem powiedzieć technik. Dobra, coś mi się miesza. Mechanikiem też lubię grać, ale bardziej assaultem. Wbiję już niedługo czwarty level. To im na spawnie za chwilę będę siedział. To się ładnie ustawię. Coś mnie wywaliło z serwera. Jezu. Aha, wygraliśmy mapę. Dobra. Ja z wami się żegnam, bo wygraliśmy mapę, nie będę grał drugiej. Ja sobie... O, nowa mapa się nawet wczytuje. Dobra, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie, czy seria z Battlefielda 3 się wam podoba. No i przede wszystkim mam nadzieję, że będę miał więcej widzów. Ale oczywiście jak się wam podobają filmiki, to możecie mnie subskrybować, a jak się wam nie podobają filmiki, to ja nic nie mówię, żebyście mnie subskrybowali. Gdyby ktoś mnie zasubskrybował, byłoby miło. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie. No i piszcie w komentarzach, czy ta seria wam się podobała. Powtarzam się, wiem, ale co na to poradzić. Cześć.